Siemano orły! W dzisiejszym odcinku omówimy sobie to, jak chwytać kulę w tureckim wstawaniu, jakkolwiek to brzmi. Chodzi mi o to, ten odcinek jest nagrany głównie pod kątem aktualnie odbywającej się ligi Kettlebell Hardstyle, więc będzie się odnosił do dużych odważników, bo takie chcecie dźwigać na zawodach, startując w konkurencjach i tak dalej. W jednym z poprzednich odcinków, to nie był chyba Quick Tips, ale link jest w każdym razie gdzieś tutaj, mówiłem o tym, że najwygodniej z reguły, jeśli chodzi o presy, turki i tym podobne, nie licząc push pressów i jerków, najwygodniej łapać jest kulę czy rączkę odważnika bliżej zagięcia od strony małego palca. Natomiast to się sprawdza, ale do pewnego rozmiaru odważnika. Powyżej pewnego rozmiaru, w zależności od tego, jak dużą wy macie rękę, dłoń i tak dalej, od pewnego rozmiaru będzie taki problem, że jeżeli złapię za bardzo tego rogu, to kula będzie mi uciskała za mocno na kość promieniową. Jeżeli złapię za blisko rogu od strony kciuka, no to będzie uciskała na kość łokciową. Dlatego od pewnego rozmiaru ketli wygodniej jest nadal łapać bliżej zagięcia dużego rogu, ale przesuwamy dłoń na tyle w stronę kciuka, żeby poczuć wyraźnie, jak kula układa się tutaj na tej płaskiej powierzchni przedramienia. Czyli za wszelką cenę nie chcecie, żeby ona uciskała albo w kość łokciową, albo gdzieś tu bliżej promieniowej, tylko jak najbliżej płaskiej części przedramienia. Nadal łapiemy mocniej od strony małego palca, ze względu na to, że jak złapiecie dalej, to kula będzie miała tendencję do odwijania Wam ręki i ten odważnik będzie spadał na Was. Kolejna istotna rzecz. Układając dłoń, staramy się jak najwcześniej ustawić ją nawet nie prostą w nadgarstku, gdyż jeżeli będzie prosta, to dźwignia jest dość duża i duży odważnik będzie Wam mimo wszystko odginał nadgarstek. Spróbujcie, póki leżycie na ziemi, jeżeli to konieczne, nawet przechylić kulę w swoją stronę, bo wtedy łatwiej jest ustawić dłoń, wcisnąć dłoń jak najgłębiej, tak żebyście byli w stanie zagiąć nadgarstek trochę nawet w swoją stronę. Bez przesady, bo wtedy on będzie wisiał na kciuku, będzie Wam go odginał za bardzo w dół, ale na tyle, żeby nadal zahaczać tutaj ręką o odważnik, tak? Na kciuku on ma tylko delikatnie wisieć, żeby się nie zsuwał w dół. Więc wsuwam dłoń i zaginam nadgarstek. I kolejna ważna rzecz i częsty błąd. Przy zebraniu kuli z pozycji embrionalnej często widzę u swoich podopiecznych, że leżą nie na barku, tylko obok barku, co znaczy, że łopatka i plecy są nieaktywne. Ściągamy mocno łopatkę i przy zbieraniu z embriona leżymy na barku. To by było na tyle w dzisiejszym Quick Tips. Dzięki za uwagę. Jeżeli się podobało, kliknij łapkę w górę i oczywiście zasubskrybuj kanał. No i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, żeby wiedzieć, że wrzuciłem coś nowego. Oczywiście najlepiej napisz jakiś komentarz, bo przecież algorytmy. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro!
Release the Kraken!